Co to jest KSeF? Krajowy System eFaktur, w skrócie KSeF, to system teleinformatyczny dostępny w sieci internet, który umożliwia wystawianie i udostępnianie elektronicznych faktur ustrukturyzowanych. W początkowym okresie faktury ustrukturyzowane będą funkcjonowały w obrocie gospodarczym jako jedna z form dokumentowania transakcji obok obecnie funkcjonujących faktur papierowych oraz faktur elektronicznych. Docelowo cały obrót będzie odbywał się za pomocą elektronicznych faktur ustrukturyzowanych przechowywanych na serwerach Krajowego Systemu eFaktur i znikną dotychczasowe formy faktur. Są to rewolucyjne zmiany, na które każdy podmiot gospodarczy powinien się przygotować. Główne zadania środowiska KSeF to nadawanie, zmiana lub odbieranie uprawnień do korzystania z KSeF, a także informowanie o tych uprawnieniach i ich weryfikacja. Zapewnienie dostępu do przechowywanych w systemie faktur ustrukturyzowanych przez 10 lat. Nadawanie fakturom ustrukturyzowanym unikalnego numeru jednoznacznie identyfikującego fakturę w Krajowym Systemie eFaktur. Analiza i kontrola prawidłowości danych ze standardem faktury ustrukturyzowanej. Informowanie o wystawieniu faktury ustrukturyzowanej lub odrzuceniu tej faktury, ewentualnie o braku możliwości jej wystawienia z powodu niedostępności KSeF. Faktura ustrukturyzowana przyjmuje format XML zgodny ze strukturą logiczną e-faktury opublikowaną w Centralnym Repozytorium Wzorów Dokumentów Elektronicznych na platformie ePUAP. Wzór ten jest dość złożony i stale dostosowywany do zmieniających się potrzeb i uwarunkowań prawnych. Zawiera ponad pół tysiąca pól. Aby wystawić prawidłową fakturę, wskazane jest korzystanie z dedykowanego oprogramowania, gdzie programiści są odpowiedzialni za aktualizację programu do zmieniających się wzorów. Wprowadzenie systemu KSeF jest realizowane etapami. Aktualny harmonogram wprowadzenia KSeF publikowany jest na stronach rządowych. Niezależnie od zmieniającego się harmonogramu wdrożenia KSeF, ostatecznie wszystkie faktury będą musiały korzystać z tego systemu. Faktury ustrukturyzowane można wystawić z wykorzystaniem bezpłatnych narzędzi, które udostępnia Ministerstwo Finansów lub przy użyciu programów komercyjnych, takich jak Hogart KSeF.
Program Hogart KSeF jest rozbudowanym systemem integrującym systemy finansowo-księgowe z krajowym systemem e-faktur. Dzięki takiemu rozwiązaniu można dostosować swoją organizację do zmian w obiegu faktur bez wymiany kosztownych systemów finansowo-księgowych, co jest procesem złożonym i kosztownym. Zaletą wdrożenia systemu Hogart KSeF jest ograniczenie kosztów, jakie by pociągała za sobą zmiana lub dostosowanie systemów finansowo-księgowych. Dodatkowo system Hogart KSeF pozwala na uzyskanie zaawansowanej kontroli nad wymianą danych pomiędzy KSeF a naszą organizacją. Program Hogart KSeF posiada wiele funkcjonalności wspierających kontrolę wymiany informacji pomiędzy eksploatowanymi systemami finansowo-księgowymi a krajowym systemem e-faktur. Hogart KSeF pozwoli zautomatyzować i zdefiniować te procesy, przeprowadzi dodatkowe weryfikacje poprawności faktur, zaraportuje poprawność procesów i wskaże procesy, które nie zakończyły się powodzeniem. Dodatkowo Hogart KSeF umożliwi dostęp do faktur znajdujących się już na serwerach Krajowego Systemu e-Faktur. Program Hogart KSeF to także zaawansowane narzędzie do analizy danych, pozwalające na różnorodne metody ich prezentacji oraz czytelną ich wizualizację.